No to właśnie, a propos apetytu, jeden punkt, ale apetyty chyba mieliście większe.
Jasne, oczywiście, że tak, przecież bym skłamał, mówiąc, że nie. E, przyjechał zespół ze Świecia, bardzo zdeterminowany na to, żeby wygrać. E, my zagraliśmy trochę słabiej niż przyzwyczailiśmy kibiców ostatnio. No i wykorzystały wszystkie nasze mankamenty, co tu dużo mówić. E, nie będę zrzucał na sprawy, bo widzieliście, jak zaczęliśmy mecz i mówienie o tym sorry, to my się cieszymy, że nie musieliśmy szesnastolatką zaczynać w szóstce. Bo przez moment zaświeciło nam to, że e, Julka e, Papszun zacznie w szóstce, bo nie ma kto grać. Bo niestety e, dzień przed meczem e, Ola Gromadowska nie trenowała, bo bark jej wypadł. E, Przed meczem samym e, Monika Bociek e, coś sobie w nogę zrobiła. E, I popatrzmy na to, że i to już. Centa cały czas narzeka na kolana, bark. To są rzeczy, które no gdzieś tam próbujesz jako trener też starać się te dziewczyny pooszczędzać, tak? Ale nie można, nie można oszczędzać. Musimy zapierwiaszczać na treningach i wtedy będziemy jeszcze lepiej grać. Ale to zapierwiaszczanie na treningach też, e, no powiem tak, to jest tak, że jak dziewczyny tu coś boli, tam coś boli, to ten trening jest słabszy jakościowo. I to się odbija później w graniu. E, pamiętamy o tym, że no trochę e, nie mamy możliwości, poza jedną zmianą praktycznie, e, to nie mamy możliwości zmian. E, i, I to niestety trzeba sobie powiedzieć e, jasno, prosto i czytelnie, tak? Że tam wszyscy mówią, o bo chemik, bo ma problem, bo ta, bo ta, bo ta. A my nie mamy problemu? No my nie mamy problemu? No mamy. No mamy. Musi Julia Papszun, musi, nie Julia Papszun, tylko Julia Mazur musi grać w normalnej koszulce, bo jak coś się stanie, to ona musi grać na, na przyjęciu. Popatrzmy na to, tak? I, i to jest e, duży nasz problem. Dwie zawodniczki cały czas za bandą. E, Ola Gromadowska dzisiaj też nie powinna grać, zagrała na swoją prośbę. E, popatrzmy na to w ten sposób. Trochę na pewno nie brakło ambicji, była wola walki, niemniej brakło trochę takiej determinacji i e, jakby to nazwać, chłodnej głowy. Chłodnej głowy w takich momentach, bo nie można, jeżeli zespół w secie czwartym popełnia siedem błędów własnych w ataku, to nie może wygrać seta. No nie może, no. Proszę wybaczyć, ale w Ekstraklasie trzy cztery błędy w ataku to jest dużo w secie. Ja po trzecim secie apelowałem do dziewczyn o to, żebyśmy nie, nie popełniali błędów w ataku, bo zrobiliśmy ich dużo, trzy. To dostałem nagrodę w czwartym siedem.
E, ale to nie wynika z tego, to właśnie wynika z tego, że nie możemy porządnie potrenować. Bo, bo po prostu te kontuzje nas tak borykają. E, popatrzmy, jak Ola wypadła, to my trenowaliśmy w pięć. Z jednej strony, tak? Nie ma po drugiej stronie oczywiście staje Marcin, staje Kamil, wszystkie ręce na pokład wtedy, tak? Ale to też nie jest taki trening, jak być powinien. I, i ta, ta porażka boli, ale mm, to są rzeczy, które gdzieś e, są odzwierciedleniem pracy na treningu. Oczywiście, że Świecie gra zupełnie inaczej niż grało, e, bardziej, ale jeżeli pamiętamy mecz w Świeciu, to tam Świecie też nam się nie, nie położyło, tak? Też wygraliśmy trzy jeden, ale po ciężkiej walce. Ale mieliśmy wszystkie dziewczyny zdrowe. Zdrowe w cudzysłowie. Mogliśmy ze wszystkich inaczej zaczynaliśmy, inaczej kończyliśmy mecz. Teraz nie mamy takiej możliwości, że możemy zacząć inaczej i kończyć inaczej. Bo nie. Bo niestety nie mamy wszystkie. Myślę, że z biegiem czasu będzie to coraz lepiej, oby jak najszybciej, żebyśmy dotrwali do tych momentów, gdzie, gdzie to będzie, że będziemy mogli pomóc dziewczynom będącym na, na placu, żebyśmy mogli pomóc drużynie w tym, żeby podnieść jakość grania w czasie grania. Bo to trochę jest takie e, granie pod tytułem idzie? Super. Nie idzie? O kurde, nie idzie. Do paznokcie trzeba poobgryzać, może zacznie iść. Nie ma możliwości, poza jedną zmianą e, <clears throat> e, Bociana, Moniki Gałkowskiej, to, to nie ma, no z całym szacunkiem dla Julki Papszun, czy jest gotowa? Już dzisiaj myślałem, żeby ją wpuścić. Ona, pamiętamy, że przez trzy miesiące nic nie robiła, bo miała naderwany brzuch po Mistrzostwach Polski Kadetek, to M V P kadetek. O tym musimy też pamiętać, że to jest też, to nie sztuka jest wprowadzić dziewczynę na plac, która jest jeszcze niegotowa, bo ona spadnie pod ziemię i ciężko ją będzie, spali się, najnormalniej na świecie. W związku z tym ona ma już przebłyski na treningu i zaczyna, zaczyna mimo młodego wieku tutaj trochę rozrabiać. Sportowo, bardzo dobrze, ale poczekajmy, jak będzie gotowa. Na pewno dostanie swoją szansę.